Halo, jest tu ktoś? Halo?
Ja słyszałem coś.
Tak, ja też. Halo, jest tu ktoś? Halo? Zobaczcie, dwadzieścia jeden. Są wskazania elektryczne. Tam rempot, rempot tam wali. Tutaj zobaczcie. Stoisz przede mną. Czy to ty wy, wy, wy ten hałas wykonałeś? Moje imię. Ja. Teraz kobieta. A jeszcze pytałem o te kobiety. Ona, ona straszy ludzi. Czekaj, stanę w miejscu teraz.
Potrafisz dotknąć to urządzenie. Następnym razem przyjedziemy i skupimy się na piętrze. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli jeszcze jeden odcinek stąd. <laughs> No, ostatni ten odcinek.